Słuchajcie, razem z Elvisoo i Maciochem dzisiaj wbijamy się do Bobowic totalnie na nielegalu, żeby sprawdzić, co tam Bobo kombinuje.
Hej!
No, czy jesteście gotowi na taką akcję?
Hej, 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 hej!
Co tam w trawie piszczy?
Hej, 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 hej!
You can call me Gaz! Siemano kolano!
Badiukę. Siemano Macioch, Macioch, idziemy tam, dawaj. I...
Stary, idziemy tam, ale poczekaj, najpierw musimy, najpierw stary musimy zrobić coś ważnego.
Dobra.
Stop!
Co? Co jest?
To!
Stop, stary, musi...
Bob!
Baczność!
Baczność! Box! Dobra, nie no, żartowałem, nie musimy zrobić nic.
Dobra, stary, idziemy. I co chcesz mi pokazać?
Ja tam wchodzę, nie?
Idziemy na mur. Czy ty tutaj coś przygotowałeś, czy...
Tak, kto pierwszy na górze muru, ten jest najlepszym graczem Minecraft.
A, okej.
Kto drugi?
A, o nie, o nie, dobra.
Ha! To już nie, tak? To już nie.
Lecimy!
Aaaa! Kto trzeci?
Elo!
Nie, kto drugi, kto drugi? Nie, nie!
I co lamusy? <laughs> Ej, yy, chyba trochę przypał. Okej, słuchajcie, jesteśmy na górze muru, jak widzicie, w całej okazałości mamy tutaj przed sobą Bobowice. Jest tutaj ten wieżowiec Bobo, jest tutaj ta choinka, no standardowe Bobowice, ha, każdy je widział, yy, a te dwa lamusy nadal tutaj wchodzą, no co wam tak wolno to idzie?
Eluwa maciuwa, siemano kolano!
Hej, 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 Macio!
Stary, do, stary, po co, po co, po co tu jesteśmy w ogóle?
Pozdro!
E, nie wiem, stary, nie
Co my tu robimy? Ja nie mam
Nie wiem.
wiem, nie mam pojęcia.
takiej elitry, ja tu wchodziłem pół godziny, no.
Dobra, gościu, ja tu wleciałem elytrą, nikt nie narzekał yy, i było dobrze, więc wiesz.
I było dobrze.
Mm, możemy iść teraz na dół.
Ostatni będą pierwszymi jeszcze, zobaczysz, kto się będzie śmiał ostatni.
Ej. Dobra, słuchajcie, plan jest prosty. Musimy wbić teraz do Bobowic, tam normalnie na dół i przeszukujemy mu każde miejsce, czy on czegoś tutaj nie chowa.
Ale to ja mam pytanie.
Ale mając na
Po co?
Ale wiadomo, że chowa.
myśli tam... No właśnie,
Przecież to jest Bobo, on
Wiadomo, że chowa.
właśnie o to chodzi, gościu.
chowa w każdym klocku coś.
Ej, Macie, mam dla ciebie prezent.
Chodzi o to, że wiemy i musimy to znaleźć.
No, na pewno, stary, to mi wyjdzie na złe pewnie.
Jaki prezent? Co ty mu dałeś?
Nie interesuj się!
No, dostałem dwie perełki, dwie kuleczki i co to, stary,
Tym mniej wiesz, tym
Ej, a to może byś się
ma być?
więcej śpisz.
z kolegą podzielił, co? Bo tak to trochę niefajnie.
Dwie piłeczki dostałem. I co one zrobią?
Ej, ale nie podzielisz się z kolegą?
Ziu!
Kopnij piłkę.
Ej, nie podzielił się, co jest? Dobra, lecimy sobie na dół. Dobra, gościu, ja wbijam od razu do miejsca, które ostatnio sprawdzałem i może... Ej, ziomy.
Ale czekaj, a gdzie my mamy szukać i jak mamy szukać? O co chodzi?
Dobra, dawajcie za mną, ja was poprowadzę.
Prawie.
Zrobimy teraz wycieczkę, więc...
Właśnie, co w trawie piszczy, Elvisoo?
Yy...
Nie wiem.
Zobacz, co w tra- tutaj w trawie co piszczy?
Ej, czy, czy wy chcecie coś znaleźć, ziomy?
A można jak najbardziej.
Ziomy.
Jeszcze jak.
Stary, nic tu nie piszczy chyba.
No chyba nie za bardzo, ale...
No nie, no nie, no to w takim razie misja zakończona
Me.
Dobra.
niepowodzeniem, wracamy do domu, no.
Kradzież trzciny.
Pamiętajcie, jeszcze jedna taka rzecz.
Dobra, na razie, chłopaki.
E, w małych ilościach można mu rzeczy zarąbać.
Tak, można, świetnie ogarnie.
Ja tak ostatnio robiłem, więc dawajcie, idziemy.
<laughs> Co?
Dobra, Macioch, dawaj tutaj, bo my teraz idziemy do chyba jego bazy.
Hej, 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 hej!
No nie wiem, czy to jest baza, czy takie pomieszczenie, ale ostatnio miał tam bardzo dużo różnych ciekawych przedmiotów.
Puzzlo. Stary. Ja o tym wiem.
Stary, to nie jest jego baza przecież, co, to, co wy robicie?
Ty, tylko ja szukam zejścia, stary, musisz za mną iść.
Ono było gdzieś chyba pod wyrkiem, stary, wiesz?
E, stary, ja nie pamiętam.
Ale, a o co?
Ono było tu, tu jest.
O, to tu jest.
Ej, a to nie jest domek Abry?
To jest dom Abry, ale jest zejście do Bobo.
E, jest, ale to jest Bobo. Tutaj zejść.
Okej, to tego nie znam.
Okej, to dawaj.
Ale Abra wie o tym, że to jest jego jakby co?
Pewnie wie.
No wiadomix, gościu.
Aha.
E, lecimy sobie dalej, o tędy.
Okej, to ja, ja, ja pierwszy raz to widzę w ogóle, co jest grane, to
Dobra, gościu,
Bo jesteś
jest Bobo.
na luzie, jeszcze się nauczysz.
niedoinformowany.
E, więc tak, wbijamy.
Okej, dobra, widać, że to Bobo zrobił.
Cyk, cyk.
No.
Co tutaj jest? Stary, pamiętaj, jak są jakieś takie drogocenne rzeczy i są...
Nic. Nic tu nie ma.
To bierze małą ilość.
Bierzemy małą ilość, bierzemy... O, tutaj na przykład są diaksy.
Ej, a co? Co to jest za baza?
Biorę dwadzieścia sześć diaksów, on się nie skapnie.
Ej, co to jest za baza?
E, stary, nie mam pojęcia.
Ja to widzę pierwszy raz.
Ale to jest jego baza, tyle musisz wiedzieć.
LOL! Ej, dobra, patrzcie tutaj, co jest grane?
Co masz?
Zobacz, agent
Co masz?
Gdzie jest Macioch?
tutaj.
O kurde!
Widzieliście to?
Ej, ile tego jest tutaj wszystkiego?
Widzieliście to?
Ja tutaj zarąbałem mu jeden łuk póki co, ale y, wróciło tu sporo rzeczy.
Ja to widziałem już, ja to widziałem.
Dobra, mamy dwadzieścia sześć diaksów zarąbane, zobaczmy
Ej, to jest
Ja nie wiem, czy to nie jest zbyt dużo.
co to...
nienormalne, ile on tego ma.
O, można dwa staki strzał zarąbać na przykład, kolejna rzecz.
Bo tego nie będzie widział, no.
Okej.
Ja cię kręcę.
Ej, Macio, chcesz stak strzał na przykład zarąbać, czy nie?
dwadzieścia emsów można mu wziąć.
Stary, nie, mam dużo, mam dużo, ale wiesz co, patrzę, jakie on ma inne itemy.
Okej. Fajerwerki, dwa staki fajerwerków, chociaż chyba ostatnio też je podrąbałem, więc też
Wow.
<laughs>
tego bym nie brał.
Stary, strasznie dużo. I to wszystko od villagerów ma?
Ja mu wziąłem nawet łódkę.
Okej. O, patrzcie, on ma żarcie. Żarcie też się nam przyda.
On ma żarcie.
O, pyszne ciacho!
I emeraldy ma. Parę emsów
Cyk, dwa staki
Pyszne
mu wezmę.
melonów znikają.
ciacho!
Oj.
<laughs> Zupka znika.
Ma, macie chłopaki, zjedzcie sobie ciasteczka. Pyszne ciacho.
Dziękuwa, Macio. Ej, patrzcie, ile tu jest w ogóle emsów, spójrzcie na to.
Tu jest... Ja już wziąłem, stary, już je wziąłem.
Ej, dobra.
Okej, dobra, to, to ja biorę na przykład...
Znalazłem więzienie.
Okej, staka biorę, elegancko. <laughs> Nikt się nie...
O, i gituwa, nie ogarnie się.
Cyk.
Ej, zobaczcie tutaj.
Co jest? Co jest, stary?
Chłopaki! Tu jest trap chest!
Wow! Nie!
A! Otworzyłem go!
Nie! Nie!
Nie!
Nie! Nie! Nie, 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 nie!
<laughs> Ale się wystraszył, ale bambik. <laughs> Elviso Bambino.
E, Macioch, czemu straszysz kolegów?
Nawet się rymuje.
To jest niemiłe.
Że jest bambikiem?
Nie, że straszysz kolegów. Dlaczego?
Dlaczego Maciek straci kolegów?
Nie, nie, nie straszę, nie straszę, po prostu się śmieję, to jest taki żarcik, wiecie o co chodzi.
Ej, Macioch!
A, <laughs> dobra.
Ale teraz ob obczaj stary to, Maciek, obczaj to, stary, obczaj to.
Rozumiem. Ty co?
Obczaj to!
Wpadłem we własną pułapkę.
O kurde, ale lamus!
Zamknąłem go!
Zamknięty. Elviso, co zrobisz?
Zamknąłem go! Ej, nie, zamknąłem nas!
Ja co zrobię?
Ha!
Czekaj.
O, otwórz, dawaj.
Nie, nie mogę!
No otwórz!
Otwieraj to!
No gościu!
Czekaj, stary, co ty robisz?
No, chcę wyjść!
Co ty robisz?
Bobo na serwerze!
Dobra, git, git, git.
Okej, Elviso, zostawiamy cię tutaj.
Bobo na serwerze, panowie, uciekamy stąd szybko!
E, Okej, niech on tu...
Nie ma go, nie ma go!
Dobra, zostawiamy go, co nie?
No tak, stary, on nam jest
Otwórzcie, bo on się ogarnie!
Dobra.
niepotrzebny.
Dobra, idziemy dalej.
Elviso i tak nam nie pomoże.
On mnie tutaj porwie.
Ej, co to jest?
Idziemy, idziemy, stary, my wszystko obczajamy na luzie.
Co to jest za zejście?
Yy, no i patrz, tutaj ma... Jak ty tu nie zszedłeś? Macioch, dawaj.
No zszedłem, no ale chciałem zobaczyć jeszcze wyżej.
Patrz, tu masz tyle potek z expa.
Ło!
Ja tutaj już cztery staki potek z expa zarąbałem, czaisz?
Ej, dobra, co to, o co chodzi? Nio Agentix, Nio Able, Nio Macioch, Nio Elviso.
E, to jest na Abrę, na Maciocha.
No, to o to chodzi chyba.
Okej, dobra, kolejne rzeczy. Weźcie coś, wy też musicie coś rozrąbać stąd, bo...
Elviso, jak ty wyszedłeś stamtąd?
Jakieś pierdoły co najwyżej, to nie?
Elvis, jak ty wyszedłeś stamtąd?
Wow! Patrzcie to! Patrzcie to, patrzcie to.
Patrzcie to.
Co?
O kurde.
O
Ej, ale to jest tego na
Ale
kurde, dobra, to jest
tyle...
z tego nie możemy brać, bo to się już ogarnie na stówę, nie?
mocne.
Tak, tak.
Ja cię, to jest mega mocne.
Ale z tak żelaza mógłbym się pokusić, że...
Nie, stary, on ma już tutaj w tej skrzynce akurat to obcykane.
Ej, gościu jest strasznie mocny, naprawdę.
Dobra, słuchajcie, chyba musimy jakieś jeszcze inne pomieszczenia obczaić, bo...
Jo, patrzcie na to!
Stary, mówiłem, mówiłem, już cztery staki butelek z expem zarąbane.
Wow.
Dawaj, rzucamy sobie expiko.
Ej, dobra, akurat tego expa można sobie troszkę pozbierać chyba, bo tych cyferek nawet nie widać tutaj dobrze.
Pewnie.
Tak, tak.
No i dobra, tego weźmiemy jeszcze o tyle elegancko.
Nic nie widać, no.
My, widzisz, i tak milionowice wygrywają wojnę, stary.
Aha, i nic, nic nie dostałem.
Okej, cyk. Tutaj można jeszcze... Dobra, to tam tyle.
No i tak milionowice się ekspią. Elo!
Essa!
Elegancko, dobra. Yy, tutaj było jakieś pomieszczenie jeszcze z enchantingiem, je bym też
Essa, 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 essa.
Tak.
obczaił.
Ono było tędy, no.
Ej, Agentix, stój, stój!
Co jest?
Stary, tutaj nie można stać, to jest teren prywatny Bobo.
<gasps> Ale nie widzisz?
To jest teren prywatny Bobo.
Nie widzisz, stary?
A, dobra, sorry, nie wiedziałem, stary, nie wiedziałem, że masz taki luz.
Dobra. Dobra.
Ale on ma esse!
Wbijamy o tutaj i jestem ciekawy, czy lapis lazuli.
Uhuhu.
Nie, no dobra.
Ej, dobra, bo tutaj każde pomieszczenie jest coraz dziwniejsze.
Tak, ale co tutaj?
No.
Ja cię! Gościu jest taki odklejony.
Stąd nie ma nic do zarąbania. Ej, chyba że enchanting te...
Strasznie.
Nie, no tego nie będzie.
Stary, no nie, no to zobaczy, dziurę w podłodze zobaczy chyba.
Okej, dobra, ale jest ich tutaj dużo.
No trochę.
Ej, sprawdzamy, czy coś nie ma w jakiejś skrzynce?
<laughs> Ale zobacz, gdybyś zabrał ze ściany enchanting i wsadził tam na przykład stary crafting, crafting stary, to się nie pokapuje się.
<laughs> Arbuza. Ej, to jest dobry pomysł, ale... Ale chyba enchanting nie jest aż tyle warty, to są...
Ej, bo ja tu nie wejdę, panowie, tu jest za wąsko.
Elviso, przejedziesz, przejedziesz.
Nie, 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 poczekaj, ogarniemy to, dasz radę, dasz radę, poczekaj, o, drugą stroną tutaj.
Stary, właśnie rozrąbałeś mu jakąś bazę.
Pyk, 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 no ale chłopak musi przejechać, no.
Stary, to nie jest rozsądne.
No jak miał się stąd
Co jest?
Bazę.
wydostać? Ej, dobra, bo teraz mamy, mamy, macie stone'a jakiegoś?
Musimy to naprawić.
Stary, mamy cobblestone'a i to będzie widać tutaj.
Eee, nie, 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 no stary, musimy to przepalić, czekaj, daj, przepalimy to.
No, trzeba.
Lol, co za ziomy.
Stary, no trzeba to przepalić, no.
Ej, tu jest magazyn. Ty, ja to obczaję.
Jest, stary, tutaj na pewno gdzieś piecyk. Są piece, są piece tutaj.
Dobra. Wow, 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 złoto!
Jest okej.
Dobra, przepalam kobla w takim razie.
Znalazłem złoto. Biorę. Ej, ziomy, ile złota wziąć, bo znalazłem jak.
Stary, no nie, nie, nie. Bo to chcesz mu zabrać, są diaksy.
Uuu, stak diaksów zabieramy na pewno.
Emsy.
I stak złota, tak, tak samo. Będzie wyglądało legitnie.
No.
Okej. Tu nie ma nic.
Kurczę, tego złota to nie za dużo, ja bym mu chyba nie zabierał nic.
Gdzie jest zwykły piec, Bobu?
Okej. Nie wiem, ja skrzynkę z koblem. I wiecie.
Stary, tu są piece przecież.
No hutnicze przecież.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
No to co z tego?
To na szybciora polecimy.
No nie, stone nie działa.
E, możesz na przykład...
Że nie możesz stone'a w nim zrobić?
Nie, nie możesz.
Aha.
A, to lipa.
Aha. No to lipa.
Dobra, ale czy coś jeszcze ma on tutaj takiego wartego? Może zabrania? Nie, no nie za bardzo.
Ej, a co jak Bobo ma luz? Ej, ej, Bobo! Przecież tutaj nie wolno robić wojny. Ha! O kurde, ale on ma luz, sorry.
Ej, dobra, patrzcie, znalazłem coś, znalazłem coś tutaj, patrzcie, tajne przejście jest.
Co masz, stary? Uuu, <laughs> idziemy.
Uuu, robi wrażenie.
Co jest grane?
Ej, gdzie my dotarliśmy?
Jest jakaś uprawa, którą było widać z drugiej strony.
No wiadomix, ale gość dokąd to prowadzi?
Wow.
Mamy dwie łódki?
Samochody, niewidzialność.
Ja mam łódkę.
Jest, niewi- jest niewidzialność. Oj,
Dobra, ja biorę
Macie łódkę.
ja mam bardzo dużo łódek.
jedną.
To co? Robimy w takim razie wyścig, kto pierwszy na końcu?
No nie, no oni mnie
Elo!
Elo. A, lamus.
zablokowali! Ej, ale, ale
Ale on ma
Ale masz elytrę przecież, gościu, masz elytrę.
lamuzy.
esse.
Dobra.
Ale esse.
Agent leci elytrą szybko, zdążysz.
Nie, no nie ma co, na zakręcie nadrobię.
Ona jest szybsza.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Nie, nie, jak jest?
<laughs> Maciach to kierowca roku.
On nie może nas wyprzedzić przede wszystkim, to jest najlepsze, że to jest za wąsko.
Mogę, mogę. Aaa, gościu.
To jest za wąsko. Czy on, czy on elytrą leci?
Ale on ma większy luz, stary.
Ale stary, ja właśnie cię wyprzedziłem.
Co?
<laughs> Jestem pierwszy.
Nie. Stary, co ty gadasz? No nie!
Hello!
Jaki ty?
Ej, dobra, dobra, wygrał.
A to jest to przejście do miasta Julii.
Ale wygrałeś uczciwie, wygrałeś uczciwie. Ej, co jest?
Ej.
Czyli on ma połączenie z Julii.
Tak, to jest mega dziwna rzecz, ale to już chyba kiedyś odkryliśmy, co nie?
I z naszą samym nawet ma. Wszędzie ma. Ta.
Dobra, tu byliśmy.
Ej, dobra, to ja jestem tu pierwszy raz też.
Ej, ale ono jest zamurowane jakby, wcześniej tak nie było. Było tak po prostu, że jakoś łatwiej się tam wchodziło, z tego co pamiętam.
Dziwne, nie? Trochę robi wrażenie.
Dobra, ziomy, chyba ja bym wrócił do Bobowic jeszcze tam coś obczaić, bo tutaj nie za bardzo coś mi się widzi, żeby coś było ukryte. E, więc dobra, wbijamy. Dawajcie, lecimy. Dobra, ziomy, słuchajcie, ja mam do was jedno pytanie. Jakie wy macie w ogóle łupy ze sobą?
No.
Bo ja sobie teraz...
Ja mam giga dobry, potężny łuk Maciocha Koksa.
Ja mam stack emsów.
Ile?
Macioch
Stack emsów.
Stak?
Koks!
To dobrze, to dobrze, elvisoo.
No.
Ja mam stak eksów.
Stary, ja mam power cztery.
czterdzieści cztery butelki, a nie, nawet więcej. sześćdziesiąt butelek z expem, z czego kilka użyłem, dwa staki
Wojeny.
Ej, dobra, tu musi być ukryte przejście.
melonów, półtora staka diaksów i jeszcze stak złota.
Ach, nie.
No tu musi być przejście, stary. Ej,
Okej.
Jednak nie ma przejścia, ale Tube
serio, aż to obczajmy.
Okej.
Duel. A, zobacz, Tube Duel.
You view?
Tylko może tam nie schodźmy raczej.
Tube Duel? Nie! Co za gamoń?
Co? Spadł?
elvisoo, no nie! Nie, no przecież ja teraz zostanę wyjaśniony z elit... O nie, uciekam, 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 żeby itemy chociaż uratować. Uff.
O, dobra, stary, przeżyłeś, nice.
Dobra, leć, leć, leć! Jaki gamoń mnie tam wrzucił?
Nie wiem, stary, chyba sam wpadłeś tam.
To chyba był macioch.
Nie.
No.
Mhm.
Nie, stary, ja mam luz, ja mam esse, nie zrobiłbym ci tego.
A, to sorry.
Aha. Ej, tu jest jakieś zejście.
Nie zrobiłbym ci tego, no.
Ej, patrzcie, coś odkryłem kolejnego. Tu jest jeszcze zejście w dół, tylko dokąd ono
Nie.
Ja byłem
A tam masz
prowadzi?
pierwszy, byłem pierwszy.
kurczaki chyba.
Uuu.
<laughs> Chodź, chodź, Agentix, pokażę ci sztuczkę.
Co to jest?
Chodź, pokażę ci sztuczkę.
No. Jaką sztuczkę?
Zobacz, jaka fajna. Bym nawet powiedział, że
Nie, nie, nie rób tego!
Nie!
wybuchowa.
Nie rób...
<laughs>
Macioch, to jest niebezpieczna sztuczka. Zaraz...
Eluwa.
Wow, on jest naprawdę niezniszczalny chyba
Wow.
Ej, patrzcie w ogóle, jakie on tory wybudował.
jakiś.
To nie?
Ej, ale to jest tak głupie, patrzcie, jak to ma niby działać.
Trochę bardzo głupie.
Ej, mega, ale, ale poczekajcie.
I nie jest fałszywy.
Wiemy dobrze, że Bobo potrafi być ogarniętym graczem.
Mhm.
Ale potrafi też nie być.
Tak, ale stary, to może być właśnie taka ogarnięta rzecz, której my po prostu nie pojmujemy.
Eee, mm, ciężko mi byłoby w to uwierzyć, ale może.
Ej, Macioch, patrz.
Dobra, ja lecę na koniec tunelu, zobaczę co to...
Ale bambino z siebie.
Ty, to jest długie.
A to jest chyba ten na ocean, stary, nie mam pewności. No to jest ten ocean.
Stary, ale to jest strasznie długie, ja lecę to obczaić.
Tak.
Okej, dokąd to prowadzi?
Na ocean, stary.
Tu, tu, tu jakoś w dół? Ej, faktycznie, to może być na ocean. Okej, co my tu ma? Wow,
O
Okej, let's
wygrana!
kurde.
go!
Patrzcie, jaką wygraną mamy. Ja to biorę.
Taki porzucone?
A myślicie, że możemy to zabrać?
On mu się zgubił, stary, bo chyba można.
Ej, dajcie stack jeden, po, po staku dla każdego.
Dobra, każdy po staku. Łap macioch.
Nie ma też dowodów.
O, dziękuję bardzo.
Okej. I łap elvisoo, też dla ciebie.
Dziękuję, uczciwy gracz.
Dzięki, stary.
Dobra, tutaj każdy po staku ma...
Uczciwy gracz.
No,
Za darmo to bardzo uczciwa cena.
to jest lepiej niż uczciwe, stary, to jest...
Tak.
Ja się, ja jakby doceniam to, że Bobo zostawił nam tutaj coś, czego nie potrzebował.
Cenię jego zasługi.
No, ja myślę, że jeszcze coś na końcu tego tunelu by się znalazło, ale... E, dobra, to może Zostawimy sobie na kiedy indziej. Dzisiaj i tak mamy naprawdę solidne bardzo łupy.
No jest git.
Serio, no pomyślcie, mam w tym momencie stack T N T, dwa staki melonów, to cały miesiąc już z samego tego bym przeżył.
Żyjesz.
Nawet więcej. Więc ziomy, serio jest dobrze, e, więc...
Tak, stary, możesz nawet zrobić jakiś ten, e, jakąś imprezę w ogrodzie, takie wiesz, e, zrobisz jakąś sałatkę z tego arbuza, wiesz, o co chodzi.
Wow. Garden party zrobimy.
Tak, garden party można zrobić, bo jest gorąco, jest lato, arbuz jest dobry.
Ja, nie w ogóle pool party, bo gościu, ja mam normalnie basen w ogóle.
Tak, i zaprosić Bobo, zaprosić Bobo,
A.
Ło.
żeby jadł swojego melona.
Ha, ha, ha.
<laughs> Dobra, ziomy, słuchajcie, ja w tym momencie będę ten filmik kończył. Myślę, że serio jest mega solidnie. Obrobiliśmy Bobo jak się dało. Będziemy wracali teraz do Milionowic. Oczywiście schować to, co zarąbaliśmy, żeby nie było, że no ktoś się domyśli, co nie? E, więc oczywiście lecimy tutaj na górę. No i słuchajcie, nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, tak jak i wpaść na mojego Instagrama, do którego link oczywiście macie w opisie. Na tym filmiku to będzie już na tyle. Do zobaczenia na następnym. No i cześć!